Dzień dobry, witam wszystkie dzieci i ich rodziców. Witam się z kurką Dziobatką, bohaterką naszego spotkania na zajęciach plastycznych, które odbyły się już prawie miesiąc temu. Wraz z tą kurką powstało jeszcze całe statko kurek przez Was utworzonych, ale niestety nie skończyliśmy ich jeszcze dekorować, nie zdążyliśmy jeszcze nakleić na jakieś ładne tło. Postanowiliśmy to zrobić na, przy następnym spotkaniu, ale skoro musimy siedzieć w domu, to zróbmy takie kurki sobie w domu, z tym, że od początku do końca. Ja pokażę, jak zrobić taką kurkę e, i uprzedzę, będzie jedno utrudnienie. Kurka ma powstać z dwóch kształtów, tylko z kółek i serduszek. Te kółka i serduszka będą różnych kolorowych, w różnych kolorach, różnej wielkości, ale tylko te dwa kształty. Będzie też jedno ułatwienie. Każdy z tych kształtów będzie można przeciąć jednym cięciem nożyczek, na przykład serduszko na pół. E, za chwilę zabierzemy się do pracy, ale jeszcze uprzedzę, na koniec filmu będzie dla Was zadanie. To co? Potrzebować będziemy nożyczki, klej, jakieś flamastry, już wcześniej wycięte różnego rozmiaru kółka, kolorowe, ale też i białe. Ja mam ich trochę więcej niż na ten moment potrzebuję, ale nam się przyda do następnych zajęć. No i serduszka. Serduszka też różnych wielkości, różnych kształtów. W tym zadaniu pomogą Wam na pewno chętnie rodzice, albo ktoś dorosły, albo starszy od Was. Ja teraz tą kurkę odłożę na bok i zabieramy się za pracę. Bierzemy sobie duże kółko, mniejsze kółko, klej i sklejamy.
Nasmarujemy klej tylko, klejem tylko fragment, tak jakby właściwie brzeżek tylko tego małego kółka i ciach. Naklejamy. To będzie główka, a to będzie reszta kurki. Teraz będę chciała zrobić ogon. Bardzo mi zależy na tym, żeby ten ogon był kolorowy, to wybieram sobie kolorowe serduszka jednakowej wielkości. Oj, chcę się dostać jeszcze do jakiegoś trzeciego koloru. Hmm. Bardzo chciałabym niebieski. O, teraz mi się podobają te, ten zestaw kolorów. Nasmarujemy sobie pół serduszka klejem do tego momentu, gdzie mam zgięcie i nakleję starannie na niego drugie serduszko, tak żeby nam się ta połówka pokryła ładnie. To samo przy następnym serduszku. Tak, ładne, kolorowe. Teraz smaruję klejem brzeżki od tej strony, gdzie były takie szpiczaste końcówki serduszek. Podkładam pod duże kółko, przygładzę i już mam pięknie przyklejony kolorowy ogon. Teraz yy, myślę sobie, że wezmę, będę tworzyła główkę. Do tego będę potrzebować czerwone serduszka, by utworzyć, wystarczą mi dwa, by utworzyć ładny grzebień na głowie kurki. Bo nie wiem, a może nawet, żeby było bardziej fantazyjnie, to może zrobię taki grzebień z trzech. O, niech on będzie taki mm, troszkę szpiczasty. No, tak zrobię. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest wielka ozdoba kurki, taki grzebyk kurki. Im w lepszej są kondycji, tym mają ładniejsze i bardziej czerwone te, te fałdy skórne na główce. O, tak. I tu miało być tak. O, to smarujemy.
No, chyba tak to miało być. Najważniejsze teraz, żebyśmy sobie podkleili tutaj tą część, która nam się przyklei do główki. Wsuniemy pod głowę. No, spory dosyć jest ten grzebek. Teraz zrobimy dziobek. Dziobek powstanie z połówki serduszka. Ja oto już mam przekrojony. Posmarujemy sobie tu od tej części okrągłej. Jest on żółty, bo to jest młoda kurka, a wszystkie ptaszki, do których zalicza się też kurka, w okresie, kiedy są pisklakami albo jeszcze podlotami, mają żółte dzioby. No to niech nasza kurka też ma żółty dziób. Hmm. Kurki jeszcze mają taki fałd skórny w kolorze czerwonym, który pięknie dekoruje kurkę. Nazywa się on dzwonkiem. On troszeczkę przypomina taki zwisający dzwonek. I zobaczcie, jak kurka zrobiła się nam piękna z takim dzwonkiem na dole główki. Jeszcze, żeby była głowa jak należy wykończona, to przykleimy kurce z kółka oko. No i głowę mamy gotową. E, ja bym jeszcze sobie wybrała, o, też już mam, proszę, gotową połowę serduszka wyciętą i zrobię z niej skrzydełko. Naklej, klej nałożyłam na całą powierzchnię skrzydełka i ciach. Mamy już naklejone pięknie skrzydełko. E, kurka nie ma łapek. To zrobimy jej łapki. Do tego nam się przyda serduszko, które przedzielimy na pół, zgodnie z zasadą, jaką sobie sami wyznaczyliśmy. I podkleimy tak samo jak większość tych elementów pod spód kółka, dużego kółka. Jeszcze jedna nóżka.
Kurka wygląda tak sobie na tych szczudełkach. Trzeba by było jej dorobić jeszcze mm, pazurki. Kurki mają bardzo ładne pazurki, ale to już będzie nam wygodniej zrobić na kartce papieru, która będzie tłem tego naszego obrazka. Myślę sobie, że gdzieś ją tutaj nakleimy. Proszę się przyjrzyjcie. Obróciłam kurkę na drugą stronę i na całej powierzchni będę nacierać ją starannie klejem. Tu też byłoby dobrze, żeby ktoś Wam z dorosłych pomógł, bo tak się składa, że jak my nacieramy ten papier klejem, to klej w tym sztyfcie lubi ciągnąć za sobą tą kartkę papieru, którą nasmarowujemy. Wtedy klej może przykleić się nie tam, gdzie byście chcieli. Ale tutaj dużej pomocy nie potrzebujecie. Kurka jest nasmarowana. Przesuwamy kartkę. Staram się umieścić ją tak gdzieś na środku, ale niekoniecznie. Może być tak troszeczkę lekko z prawej nawet strony. Starannie rozmasuję teraz naszą kurkę, żeby się przykleiła na, na całej powierzchni. No pięknie. Jeszcze tutaj jakaś niedoróba jest, to sobie poprawimy. No tu też. Już poprawimy. Teraz już ładnie jest przyklejona. To teraz robimy pazurki zgodnie z naszym planem. Do tego przydadzą nam się takie malutkie serduszka. Będziemy potrzebować trzy. Raz, dwa, trzy. Jak przedzielimy te trzy serduszka na pół, to powstanie nam sześć elementów. Czyli w sam raz po trzy na jedną nóżkę.
Smarujemy. I jeden pazurek naklejamy. Drugi pazurek. Hm. Śmiesznie troszkę. Trzeci pazurek. Jest i trzeci pazurek. Ha! Jaka fajna nóżka. I to samo w drugiej nóżce. I trzeci pazurek. Zaraz będzie przyklejony. Jest. No pięknie. Kurka jest w całości już przyklejona. Nie potrzebujemy więcej kleju, ani nożyczek. Teraz przyda nam się flamaster. Wezmę sobie czarny flamaster i zrobię jej ładną źrenicę. Tej kurce w oku zrobię źrenicę. Od razu takiego fajnego charakteru dostanie to oczko. Może ona się też uśmiechać, więc w dzióbku zróbmy jej uśmiech. E, może zrobimy takie kreski na ogonku, co udekoruje bardziej, przypomni to, będzie przypominać takie pióra. Jeszcze bym zrobiła może mm, w skrzydełku takie o. No i myślę sobie, że hmm, możemy jeszcze jej zrobić jakieś, ona jest taka blada, to może zrobimy jej jakieś wzorki. W poprzedniej kurce były serduszka, takie malusieńkie, ale teraz, żeby szybciej, zobaczcie, zrobię jej takie piegi. Będzie kurka w groszki. Od razu kurka nabrała jakiegoś takiego charakteru, już nie jest taka blada.
Proszę, jaka ładna kurka. Gotowa. A teraz zadanie dla Was, które obiecałam. Jak zauważyliście, z prostych kształtów, dwóch, tylko dwóch kształtów, utworzyliśmy postać kurki. E, ja mam dla Was zadanie, żebyście dokładnie z tych samych kształtów korzystali i utworzyli obrazek. Może być obrazek pod tytułem Wiosna. E, chciałabym, żeby on był kolorowy, żebyście pobudzili swoją wyobraźnię, żebyście utworzyli z tych kształtów co chcecie, ale żeby utworzył on nam um, radosny obrazek. E, podpowiem, co możemy zrobić. Na przykład wezmę sobie cztery serduszka jednakowej wielkości i połączę je w ten sposób. Zobaczcie, już mam czterolistą koniczynkę. Ale jak dodam jeszcze jej środeczek jakiś kolorowy tutaj, to ona już jest kwiatkiem. Bardzo sympatycznym kwiatkiem. E, mogę jeszcze mm, zrobić jej z połówek serduszek listki. Już taki bardzo zielony ten kwiatek, no ale cóż, wy zrobicie jaki chcecie. Ja to robię na szybko. Tak, żeby tylko sprzedać Wam pomysły, ale nie wykonuję jeszcze tego. To jeszcze jedna podpowiedź i koniec. Resztę Wy będziecie wymyślać, co można utworzyć z tych kształtów. Na przykład, ale to sobie wezmę już inny kolor, na przykład kolor, mm, no wezmę dużo, będzie lepiej widać. Kolor czerwony niech będzie. Połączę dwa serduszka w ten sposób i zobaczcie, mamy skrzydła motyla. Jak wezmę jeszcze po kolei, zacznę mu dobierać różnej wielkości, na przykład od najmniejszego, od największego do najmniejszego kółeczka naklejać, to nam się zrobi taki fajny wzorek. O, już znalazłam jeszcze jedno. Tak?
Możemy jeszcze dokleić jeszcze jedno malutkie... Ojej, jaki już zaczyna być kolorowy ten motyl. A jak jeszcze mu tutaj wyżej... O, popatrzcie, jak ładnie, prawda? I to samo symetrycznie po drugiej stronie możemy utworzyć. Możemy też jeszcze temu motylowi z połowy serduszka zrobić tutaj ten fragment głowy. Możemy jeszcze domalować mu tu oczka i tak dalej, i tak dalej. Spróbujcie sami. Prace, jak już wykonacie i będą gotowe do zaprezentowania, zróbcie im zdjęcie i wyślijcie na adres, jaki, jaki jest podany w poście, albo jako komentarz. Wstawcie jako komentarz pod y, postem. To wystarczy. My będziemy te y, zdjęcia waszych obrazków oglądać, oceniać. Na koniec będą nagrody. Na pewno każdy z Was dostanie dyplom za uczestnictwo, a ten, który zrobi najciekawszą pracę, otrzyma mm, dyplom wyróżnieniowy. Kiedy przyjdzie czas i będziemy mogli spotkać się w Domu Kultury w Murckach, zrobimy sobie wystawę. Wtedy też nagrodzimy artystów tych najlepszych, najciekawszych prac i będą nagrody. Póki co życzę Wam dobrej zabawy, wielu działań twórczych. Bądźcie zdrowi.